W dzisiejszej aktualizacji CryptoCline porozmawiamy sobie o wczorajszym patternie, który poruszałem na materiale. Mówimy tu oczywiście o Rising Wedge'u, ponieważ mamy jego przebicie dołem, a co za tym idzie potencjalna nowa pozycja shortowa, którą będziemy wspólnie otwierali. Porozmawiamy sobie również o Donaldzie Trumpie. A dlaczego? Ponieważ prawdopodobnie otwiera on swoją pierwszą kolekcję N F T. Pytanie teraz, czy jest ona prawdziwa, czy jest to jakiś scam? O tym sobie wszystko dzisiaj porozmawiamy. Pamiętajcie na samym początku, aby zostawić lajka, komentarz, włączyć suba i powiadomienia, aby być na bieżąco z tymi codziennymi aktualizacjami z mojej strony. Nie przedłużając, przejdźmy od razu do wykresu. Jak widzicie, na ten moment chciałbym Wam na początku pokazać kawałek z wczorajszego filmu, który, jeżeli nie oglądaliście, znajdziecie gdzieś tutaj w tym narożniku lub w tym wyświetli się Wam przekierowanie do wczorajszego materiału, natomiast spójrzmy sobie na szybko.
Niestety jest to pattern spadkowy, ponieważ price targetem z tego targetu jest oczywiście low naszego.
I teraz zobaczmy na aktualny wykres Bitcoina. Boom. I co się wydarzyło? Mieliśmy przebicie na świecach godzinowych. Poziom, o którym wczoraj wspominałem, czyli siedemnaście tysięcy sto, siedemnaście tysięcy dwieście. Przejdziemy sobie szybko na świece czterogodzinowe, żebyśmy mogli lepiej tutaj zobaczyć potencjalny, e, ruch i price targety. Widzimy, że Bitcoin na ten moment jest na poziomie szesnaście tysięcy osiemset, co tutaj wiąże się z naszym pierwszym swego rodzaju, e, supportem, który wynika mniej więcej z tych oto przedziałów. Widzimy, że na ten moment mamy tutaj prze-, e, przetestowanie. Natomiast jeżeli ten poziom nie zostanie utrzymany, możemy spadać dalej. Natomiast scenariusz, który ja zawsze powtarzam w przypadku Rising Wedge'ów, jest idealny scenariusz taki, już Wam go pokażę. W tym momencie bardzo dobrze, że złapaliśmy tutaj poziom wsparcia na poziomie szesnaście tysięcy osiemset, ponieważ w tym momencie możemy zrobić retest, przetestować z powrotem idealnie Rising Wedge, zrobić z powrotem odbicie, spadek, przebicie aktualnego low i w tym momencie mamy w pełni potwierdzony, że tak powiem, breakdown do dalszych poziomów spadkowych, czyli byłby to spadek do poziomu szesnaście tysięcy dwieście, szesnaście, piętnaście tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt i uwaga, price target ostateczny tego patternu, czyli piętnaście tysięcy pięćset około. Więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o nasz Rising Wedge. Jakie są to procenty? Już Wam o to pokażę na ten moment. Jeżeli byśmy w tym momencie wchodzili w pozycję shortową, mamy ruch, uwaga, cztery przecinek trzy procent i w najlepszym wypadku sześć przecinek dziewięć procent. I teraz pytanie takie, jakie są na to szanse na realizację tego patternu? No uważam, że bardzo duże, ponieważ na ten moment szczególnie zostaliśmy odrzuceni od bardzo istotnego poziomu tutaj oporu, który mówiłem w wczorajszym materiale. Tak widzicie, był to poziom oporu tak naprawdę od gdzieś września, yy, października. Ten oto bardzo tutaj, tu czerwony, yy, box i widzimy, że w tym miejscu Bitcoin został od niego odrzucony. Więc tak naprawdę siłą rzeczy w tym momencie, kiedy zaliczyliśmy coś takiego, mamy rejection, możemy te-, testować dalsze spadki. W najgorszym wypadku potwierdzenie poziomu piętnaście czterysta pięćdziesiąt pięć, później kolejna formacja i w tym momencie możemy robić W na dalsze wzrosty. Jest to scenariusz taki długo, długoterminowy, o którym wczoraj również wspominałem w materiale, natomiast na ten moment skupiamy się na shorcie z naszego Rising Wedge'a. W tym momencie wchodzenie pozycji jest trochę niebezpieczne, bym powiedział, natomiast jeżeli chcecie wejść w tego typu pozycję, mm, ja bym zaczekał na retest tego oto poziomu, odbicie dalsze i w tym momencie respektowanie dalej szesnaście osiem i po przebiciu szesnaście osiem można wchodzić bezpiecznie, mówiąc, w pozycję. A jeżeli mowa tutaj o pozycjach, w tym momencie muszę się z Wami czymś podzielić, ponieważ od dnia wczorajszego, jak widzicie, w opisie tych materiałów mam oficjalny deal ekskluzywny dla społeczności The Crypto Klein, tylko i wyłącznie dla Was, którego informacje wszystkie znajdziecie w opisie moich materiałów. Natomiast bardzo ważne jest to, że jest on ograniczony czasowo, ponieważ trwa on aż tylko i wyłącznie do dwudziestego piątego grudnia. A co możecie dostać? Możecie dostać każda osoba od pięciu do pięćdziesięciu U S D T, z, niezależnie od depozytu, czyli każda osoba, która zarejestruje się z tego oto linku, dostaje od pięciu do pięćdziesięciu U S D T losowo na otwarcie pozycji, plus sto procent zwrotu wszystkich prowizji, które BitGet będzie z Was zjadał. Więc te oto prowizje uważam, że każdy z Was powinien mieć możliwość wzięcia z nich, e, wzi-, wzięcia części dla siebie, więc BitGet oferuje taką promocję specjalnie tylko i wyłącznie dla mojej społeczności i pula jest do wyczerpania maksymalnie pięć tysięcy dolarów promocji z-, u-, ustawionej z BitGetem. Także kto pierwszy, ten lepszy. Zapisujcie się, korzystajcie z tego, ponieważ mówię, bardzo fajna promocja, długo znegocjowałem, udało mi się w końcu, także jeżeli uda Wam się, jeżeli Wam się to spodoba, wchodzicie w link, rejestrujecie się i korzystacie z BitGeta. Może być to właśnie potencjalnie pierwsze rozegranie Waszej pozycji tutaj na naszym Rising Wedge'u. Także tak to wygląda. Przypominam, price targety w tym momencie szesnaście tysięcy, szesnaście tysięcy sto pierwszy take profit, kolejny piętnaście tysięcy pięćset, jeżeli chodzi o shorcika na naszym Rising Wedge'u. Także teraz przechodzimy do kolejnej rzeczy, o której chciałem z Wami porozmawiać i mowa oczywiście tutaj o kolekcji N F T Donalda Trumpa. Pytanie, czy jest to kolekcja N F T prawdziwa, czy jest to jakiś fake? Otwórzmy sobie szybko wideo, żebyśmy mogli tutaj mieć jakiś punkt odniesienia. Ja już to oglądałem wcześniej, natomiast polecam Wam collect trump cards kropka com, link podeślę Wam w opisie tego materiału. Jak widzicie, jedno N F T teoretycznie wychodzi dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów. E, nie wiem, czy internet mi pozwoli na odtworzenie tego, natomiast
You can collect your Trump digital cards just like a baseball card or other collectibles. Here's one of the best parts. Each card comes with an automatic chance to win amazing prizes like dinner with me. I don't know if that's
I właśnie, to jest to, o czym zawsze powtarzałem. Ja osobiście fanem N F T nie jestem, natomiast w tym wypadku kolekcja N F T Donalda Trumpa może mieć za sobą pewne korzyści, czyli na przykład udanie się na kolację z nim, spędzenie weekendu w jego hotelach i tak dalej, i tak dalej. Natomiast uwaga, czy jest to prawdziwa kolekcja N F T? Uważam, że nie. Uważam, że nie, ponieważ jeżeli się przyglądniemy stronie, widzimy, że strona jest już automatycznie sold out. Widzimy, że jedno N F T kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów. Natomiast jeżeli są tutaj osoby, które znają się trochę na rynku krypto, wiedzą doskonale, że minting N F T przebiega w ten oto sposób. Wchodzimy na stronę, podpinamy się w tym oto miejscu naszym portfelem MetaMaska i robimy minting. Natomiast w tym miejscu, jeżeli się tutaj wpiszemy, widzimy sto dolarów, gdzieś tutaj czytałem to wcześniej, że tak naprawdę płatność za te N F T można wykonać tylko i wyłącznie za pomocą karty kredytowej lub Ethereum, więc nie jest to prawdziwa kolekcja N F T oraz to nie są N F T-ki, które będą trzymane na naszym portfelu MetaMask, Ledger czy Trust Wallecie, więc to uważam, że jeżeli to jest oficjalne, to trochę nie poszło w tą stronę, w którą powinno. Natomiast jeżeli już Donald Trump zdecydował się na wejście w krypto, może takie jeszcze nie do końca oficjalne, jakbyśmy mogli sobie tego, jakbyśmy sobie to mogli zamarzyć, to uważam, że i tak jest to dobry ruch w dobrą stronę, jeżeli chodzi o adopcję krypto. Tak jest moje zdanie, jakie jest wasze zdanie? Dajcie znać w komentarzu. Przypominam wszystkim jeszcze raz o promocji BitGeta. Przypominam wszystkim jeszcze raz o cotygodniowych giveawayach sto U S D T, które losujemy dla aktywnych użytkowników. Zbliżamy się do końca roku, także trzeba skorzystać z tych promocji. Życzę Wam udanego trade'u. Wszystkie, y, price targety załączam również na moim Discordzie, także jeżeli Was tam nie ma również, dołączajcie do Discorda i widzimy się w dniu jutrzejszym w aktualizacji. Może zrobimy live'a, y, jutro lub w niedzielę, także dajcie znać również w komentarzu, kiedy Wam bardziej pasuje live, czy sobota, czy niedziela. I na dzień dzisiejszy jest to tyle z mojej strony. Dzięki jeszcze raz za oglądanie i widzimy się w dniu jutrzejszym. Pozdrawiam.